Zombie Apocalypse.
Cześć widzowie! W dzisiejszym odcinku dziękuję wam, że jest was już aż tyle, że już mam pięćdziesiąt subskrypcji. Z tej okazji wbiję dla was dwadzieścia siedem tysięcy pucharków. Otwieramy skrzynkę i od sześćdziesiątej do siedemdziesiątej klasy. To może najpierw otwórzmy mega skrzynkę. I siódemka. I tak nie możemy trafić żadnej postaci, ale przynajmniej sobie wymaksujemy postacie. Duża skrzynka. Nie ma nic. Strasznie wam dziękuję, widzowie. dwadzieścia gemów, mega skrzynka. I to jest właśnie specy. Special z okazji właśnie tylu subskrypcji. Lecimy po sześćdziesiąt. I zbliżamy się powoli już do skina. Wściekły kieł. Jeszcze mega skrzynka szóstka. Pakiet odznak. Okej, jedna epicka. pięćset punktów. Damy oczywiście kiełowi. Emotka i kieł. O tak. Nareszcie go mamy. Jeszcze sobie poulepszymy postacie. Ustawmy sobie może taką, albo taką emotkę. I zmieńmy go na skina. I jeszcze zagrajmy jedną rundę. A, jeszcze nam została mega skrzynka, to ją otwórzmy szybko. Pom- zapomnę. I tak samo był wcześniejszy karnet, cały skończony. Może go nie było na odcinku, jak otwieram, ale trudno. Ja widzowie każdy karnet. Całe dziesięć wszystkie wykończyłem. Od, od jeden do dziesięciu miałem. Pierwszy miał sześćdziesiąt klas, też miałem. Kupione, wszystkie kupione i wszystkie. A więc bez przedłużania jeszcze zagrajmy jedną rundkę. Starcie solo. I dobra.
Ale strasznie wam, widzowie, dziękuję. I dzięki, dobra. Dobra, Mortis został pobity. Hmm. W ogóle strasznie mi się podoba ten skin. O, tu też jest. Ktoś ma tego skina. Skoczymy sobie na niego. Pyk. I no nie, udało się. Ale i tak go zabiliśmy. Jeszcze zobaczmy tego skina. Dobra. A więc ja się z wami, widzowie, żegnam. To by było na tyle i pa!